Cześć i czołem leśnym towarzyszom, Dashbur. Wchodzimy sobie na ambonę, na której ostatnio byłem. Chałupka ciasna, ale własna. Eee, sobie tu pofajczarzę trochę na ambonie fajką drewnianą. W poprzednim filmiku nagrywałem film o brzozie jako idealnej rozpałki. Nagrałem też film o scyzoryku Victorinox Huntsman. Polecam obejrzeć wcześniejsze filmiki. Tak się prezentuje ambona. Yy, chałupka ciasna, ale własna. Może łuskę jakąś znajdę. Tu sobie tak popatrzymy. Też często znajdowałem łuski na takich ambonach. Ale nie, nie widzę na razie. Może wzrok mnie zawodzi, gdyż ja noszę soczewki. Także no bardzo pięknie tam położyłem plecak, więc plecakiem bym się nie zmieścił. Sobie tu pofajczarze na ambonie, jak stary disco polowiec. Ogólnie lubię wchodzić, lubię wchodzić na ambony. Kiedyś miałem dosyć nieprzyjemną sytuację. Wchodziłem na ambonę i mianowicie ambona praktycznie cała się zawaliła. Jeszcze zgaduję, że góra minuta, półtorej i spadłbym razem z całą amboną w dół. Także pamiętajmy, że jeżeli wchodzimy na ambonę, musimy się upewnić, że, że jest ona stabilna, bezpieczna. Bezpieczeństwo przede wszystkim, ponieważ no już miałem takie sytuacje chwiejące się ambony, które yy, i podejrzane ambony, które stoją, a w rzeczywistości wyglądają, jakby miały runąć na ziemię. I pozdrawiam panią, pozdrawiam panią Anię z Biblioteki Publicznej w Palińszej i pana Paska, który uczył mnie w szkole podstawowej plastyki. Pozdrawiam serdecznie. Jak to się mówi po niemiecku? Na zachodzie bez zmian. I dziękuję ślicznie i pozdrawiam, Filip Piecowski, Dashbur.